Wiesz.
Ucz się roboty. Cześć. Cześć.
I co, Beniu?
Żyje się. Króla pamiętacie?
Tego od kantorów? No ja, z 10 lat temu trząsł całym Śródmieściem.
No, tośmy się zderzyli niedawno.
A co, na legal przeszedł?
<laughs> Lumpem je. Tego króla to ja znam. Oho. Ładnych parę lat. Jeszcze jak w kryminalnych robiłem na szmulkach. Latał za mną, żeby na swoich donosić. No to nadałem chłopakom. Zaraz go zgarnęli do tej sprawy rurki. Taka sprawa rurki była. No, facet napadał na kobitki z gaz rurką, potem rypał te trupy. Ten król miał to do siebie, że mu się strasznie pogorzale firm rwał. No i chłopaki popracowali nad nim, mu wmówili, że to on po pijaku te trupy rypie.
I dał wiarę?
No. Później do żony krzyczał, ciebie też, suko, tak zajebie. I przechlał wszystko. Kantory, dom, żonę. No. Będziemy lecieć. Cześć.
Beniu? Pierdol się. To chuj.
No, a teraz już wiesz, gdzie jest barykada?